Sygnał kopnięty. Jest to pierwszy sygnał w dniu dzisiejszym. Mamy monetę. 49 roku. Nie mogę się wysłowić po świętach. 20 groszy, 49 rok. I tak rozpoczęliśmy poszukiwania w dniu dzisiejszym. Fajnie, jest moneta. I to z PRL-u, to znaczy, że znajdziemy tutaj coś starszego. Szukam, szukam kolejnej dziury. Raczej sygnału, a nie dziury. Dziurę będę kopał. Bardzo płytko. Zobaczymy, czy się uda na 5 centymetrach. Udało się, więc leży na wierzchu. Znając życie, cynkowa blaszka, ale mogę się mylić. Mam nie cynkowa blaszka, a miedziana. Kawałek blaszki niestety. Złomiks. Tak, złomiks. No niestety. Było płytko i było to śmieciem. Zasypujemy dziurę i idziemy dalej. O, jest! Zobaczcie. Piękny łańcuch na klatę. Ach, będę wyglądał na bogatego. Nie, ale tak się wygłupiamy na miedzę. Przecież nie dam rady tego nosić. Zasypujemy dziurę. Idziemy dalej. Ach, zrobił mi robotę. Idziemy. Mam w dłoni. Widzę. Patrzcie, gwoździk. To. Zobaczcie. Kawałek gwoździa. Zostałem oszukany przez wykrywacz. Taki sygnał był niepewny, no ale kopnąłem i mamy gwóźdź. Ech, kopnięte. Zobaczmy. Gdzieś tutaj leżało. Jest. Mam grube. Jest to grube. I mamy ładną, dużą plombę. Zobaczcie. Nic na niej nie widać, ale jest plomba ołowiana. Proszę. Tak się prezentuje, ale leci z nosa. Wieje dzisiaj dość mocno. Ciężko się szuka, ale coś tam wychodzi. Próbuję dalej, bo nie wytrzymam długo w tym wietrze. Chyba zmienię pole gdzieś tam za lasem, żeby nie wiało. No a na razie ta plomba i walczymy dalej. Jeden z najładniejszych sygnałów dzisiaj. Zobaczmy, co mamy. Znając szczęście Polmosa, a jednak nie. Mamy coś ciekawszego. I nie jest to raczej moneta, jak już medalik.
Bardzo zajechana. Czy bardzo zajechany? Ciężko mi to ocenić. Zobaczcie sami. Zobaczcie, jakie ładne. Ale co to mogło być, nie wiem. Tutaj ma jakąś wypustkę i nie wiem, czy to jest... Nie. Mógł być to jakiś zajechany perel. Bardzo ładnie biła. Ale co to mogło być, nie wiem. Zupełnie nieczytelne. Zobaczcie. Ocenimy potem w domu. No jest wreszcie coś fajniejszego. Zaraz to oznaczę i schowam. A my się widzimy przy kolejnej dziurze. No, dzisiaj pogoda da nam popalić, ten wiaterek szczególnie. Mamy miedziane kółeczko, raczej współczesne, zbyt idealnie wykonane. Wygląda na kawałek miedzianej uszczelki albo jakiejś mosiężnej. Chociaż tu ma wypustkę, więc nie była to uszczelka. No ale taki po prostu złomik. No fajne, nie jest to złom, którego się już nakopałem. Dobra, chowam. Tu jest zdecydowanie ciszej. Mam coś małego, kolor. <laughs> Mamy chyba odpustowy pierścionek. Zobaczcie, jaki ładny. Udało się. Nóżki jeszcze się trzymają, zaraz odpadną. No ale jest, zobaczcie. Piękny pierścionek. Niestety nie ma kamienia, ale jest biżuteria, cieszy, żeby kolejne były tylko lepsze. I widzimy się przy kolejnej, standardowo. A, zobaczmy. Kopnięte. I pintek. Sprawdzamy, co to było. Tak, to to. Aluminiowa blaszka. No jest fajniejszy sygnał. Zobaczmy, co to i czy kopnięte. Kopnięty. O, teraz jest ładny sygnał. A był brzydszy. Zobaczmy. Piękny, duży, gładki guzik. I to z tych podwójnych. Zobaczcie. Jest wreszcie coś. Wreszcie coś lepszego. O, jest z napisami. Odczytamy je w domu. No i ma łóżko. Zobaczcie. Tak wygląda. <laughs> Jest. Doszedłem do miejsca startu. Pozbędę się o złomiksów. Jeden mi tu szczególnie ciąży. Większość zostawiłem na miedzy, ale zobaczcie to. Opona przebita, nie? I takie właśnie mam zbierać śmieci. I tak robię. A reszta to druty, typowy zamek. Będziemy to zabierać, jak będę wracał, a na razie muszę się opróżnić. Jeszcze coś tutaj mam.
Jeszcze parę śmieci jest. Łyżka, nóż i reszta to aluminium. O, jeszcze tutaj mam coś większego. Aluminium, tubka i żelastwo. Reszta. Dobra, zostawiamy. Po co ja to włączyłem? Patrzcie, jest. Nie moneta, mamy tym razem plombę. Kolejna taka mała, gładka, mocno spłaszczona, ale mamy plombę. Kurde, dawno już nie miałem dobrego sygnału. No i plomba, ale niech ta passa zła minie, bo długo nie wyrobię na polu. Strasznie wieje. A teraz chowam plombę i kolejna dziura. Patrzcie na to. Łuska, ale wielka. Zbita spłonka. No i zobaczcie ten rozmiar. Wystrzelona, no wystrzelona, zbita spłonka, więc nie mam co zaglądać do środka, to piach tylko, ale wielka, fajna. Ujęcie z ręki, woda Grodziska, Grodzisk Wielkopolski, środek pola. Mam naprawdę dzisiaj dosyć, no żadnej dobrej monety nie trafiłem. Jest, jest wreszcie moneta i będzie to boratyna. Po wielkości. Tak, boratynka. Zobaczcie, mam boratynkę, wreszcie. Wreszcie się trafiła. Tak, boratynka. Zajechana boratyna, ale jest. Jest moneta, wreszcie dobra moneta. Ładny element. Tak ładny, że będzie to część maszyny. Tak, część maszyny ułamana, ale zobaczcie, jaki ładny kawałek kolorowego metalu. Jaki ładny rowek. Ale nie wiem, co to mogło być. Myślałem, no tak jak wspominałem, że klin, ale nie. Dobra, chowam i szukamy dalej. Jeszcze parę fajnych monet. Na szybko z ręki kolejna plomba. Dzień plomby i do takich zwykłych plomb. Nie trafiłem żadnej z wybitymi numerami albo z jakimś znakiem. Zwykłe, gładkie plomby. Gdzie była? Tutaj gdzieś była. Przed chwilą ją miałem. O, jest. Już się ucieszyłem na kolor, okrągłość, a to tylko rurka miedziana z patynką. Ładnie zielona się zrobiła, a jest to tylko niestety rurka. Więc po prostu można ją schować. Tak, rurka na pewno. O, chowamy i próbujemy dalej. Dzień się kończy, a ja zaczynam mieć sygnały. To nie. Jest. Tutaj. Wypukłość, więc będzie guzik. Jest, jest guzik z oznaczeniem. Mamy Coś na nim, ale nie widzę co, będzie trzeba wyczyścić w domu. Ale zobaczcie, jest guziczek i jest uszko, tylko trzeba to wyczyścić. Ale coś na nim jest. Piękny sygnał na polmosa i to bardzo płytko. A, nawet nie polmos, zobaczcie, jak szybko poszło. Chowamy i zmierzamy kierunek auto. Chyba jeszcze wymienię wykrywacz, bo ja wam nie powiedziałem. O! Dzisiaj po długiej przerwie poszukuję Noxem. Jeszcze jest za ciężki na mnie. Chciałbym z powrotem wziąć XPK w dłoń, ponieważ no, mój bark wysiada. Już czuję obciążenie barku tym Noxem, jak z nim chodzę, ale nie jest źle. Nie jest źle, jeszcze jakieś tam dziury kopniemy. I jak dojdę do auta, to zdecyduję, czy przerzucę się na inne pole, jeszcze popróbujemy XPK-iem, czy znajdziemy się w domu, montując ten odcinek. No dobra, zobaczmy. Płytko. A, za bardzo rozgarnąłem. Zobaczmy, czy... O, jeszcze w dziurze. I nadal płytko, nadal ładny sygnał. Zobaczmy, czy namierzę. Jest, o, i mamy ładny sygnał, zobaczcie. Sreberko. A tam w dupę. Naprawdę w dupę z tym polem. Kiepsko, kiepsko tutaj. No, co tym razem? Jest. To. A już wiem. Pocisk ołowiany, proszę. Nie mogę dojść, nie mogę dojść do auta. Naprawdę czuję niedosyt. Będę próbował, aż się ściemni. No a teraz pocisk chowam. I co? Kolejna dziura. Ach, mam dosyć. Dobra, jak miałbym podsumować, zaczęliśmy od zamka. Masa polmosów, kółko niezidentyfikowane, widelec. No, to myślałem, że coś fajniejszego, ale nie. Tubka, kółko. O, tu jest ten klinik, tak go nazwałem. Kolejna tubka, kolejna i dwie kolejne tubki. Śmieci, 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 drobne śmieci, łuska. Ten kawałek chyba od pługu to chyba było, to taki większy element. Puszka, zębatka, puszki, kolejny polmos, blacha, browarki, kolejne polmosy, śmieci, blaszki cynkowe, niezidentyfikowane obiekty, gwóźdź, puszka, cynkowa blaszka, kawałek metalu i to wszystko. To tyle udało nam się znaleźć na tamtym polu. Ja już mam wyciągniętego XPK. Przestawię auto bliżej tamtego pola i jeszcze parę dziur. A zobaczcie, 2 dni poszukiwań. Skrzynka pełna złomu. Tak jest na polach. Nie znajdujemy tylko fajnych przedmiotów. Przede wszystkim są to śmieci, śmieci i jeszcze raz śmieci. A raz na 30 sygnałów znajdziemy PRL-a, czasami coś lepszego. 20 groszy. Widzimy się na polu. Oj, odwrócił mi się kabel. O.
Dobra, wpinamy. Tak, miałem chodzić z X-Pekiem, ale w pośpiechu zapomniałem panela. Został w domu. Panel leży, grzeje się, a my pochodzimy jeszcze z Noxem. Odpalam. Kalibracja. I można chodzić. Widzimy się przy pierwszej dziurze. Zobaczmy. Kopnięty. No i teraz wystarczy go namierzyć. No to może z innego kadru, co? Zaraz poszukacie ze mną. Mój point coś zwariował. Strasznie głupieje ostatnio. Zobaczcie. Odzywa się. Jest! Ale wielka. Haha. I mamy wieżowiec. Zobaczcie, jaki stan. Który rocznik? 74. To już jest kolejny wieżowiec z 74 roku. Co tu z jednego rocznika jest? Ale ładna, zobaczcie. Piękny wieżowiec. Moneta z PRL-u. O, coś z... Dobra, mamy. Mamy. O, patrzcie na to. Czekajcie, czy mi się uda wziąć całą? Nie, nie udało mi się. Rozpadła się, ale na samym wierzchu mamy chyba mamy... Tak, mamy boratynę. Zobaczcie. Praktycznie bez, nawet nie musiałem wyciągać pointera. Mamy boratynę. Dość ładny sygnał. Stabilna dwudziestka. Zobaczmy, czy kopnięte. Kopnięte. No i teraz zobaczmy, co to jest. Nie, no ja muszę chyba wysłać na gwarancję swój pointer, bo działa coraz gorzej. Już nawet na płask nie znajduję. Nawet sprawdzałem, czy go przypadkiem nie przełączyłem, ale nie. No dobra, no jeszcze raz. I gdzie? Mam. Mam i będzie to... Nie wiem, co to będzie. Coś zaokrąglonego. Nie jest to plomba. Już wam pokazuję. Tak, to to. Już wam pokazuję. Idę do was albo podejdźcie do mnie. Tak to wygląda. Zobaczcie, tutaj chyba są jakieś znaki. O, ale ciężko to rozszyfrować. A tutaj jest wypukłe. Ciekawy element. Tutaj jakby było oczko. Nie, nie było oczko. No dobra, no pozostaje to wyczyścić. Myślałem, że plomba, ale jednak nie. Coś fajnego. Dobra, w domu będę sprawdzał. Ja już to namierzyłem i patrzcie, już nawet trochę przeczyściłem. Mamy jakieś ala sreberko, coś posrebrzanego. Niestety jest to fragment. Tutaj chyba mamy źdźbło, tak? Ale co to mogło być? Nie wiem. No jakiś fragment po prostu, ale ładne znalezisko.
<laughs> Tak, robi się już ciemno, ale jest kolejna boratynka. Kurde, same cynkowe blaszki, no i tak jedna klamra, a teraz boratynka. Mega kiepsko dzisiaj, ale o tym opowiem na samym końcu. Boratyna. Jeden z ostatnich sygnałów i kolejna boratynka. Tak przynajmniej mi się zdaje, że boratynka. Wyczyścimy w domu, będziemy wiedzieć, ale jest. Jest na odchodne. Zawsze jak człowiek jest już usmarkany, ma wracać do domu, to wychodzą monety. Duża, fajna moneta, zobaczcie. <laughs> Jeden PRL. No ale jest moneta na sam koniec, po boratynce. Chowam i jeszcze może coś się uda. No bardzo na to liczę. Czekajcie, schowam. Ech. Schowałem. Czuję wielki, naprawdę wielki niedosyt. Jestem od godziny 10. Chyba od 10. Mamy godzinę 15. Zaraz będzie ciemno. A ja praktycznie nic nie znalazłem, co dałoby mi satysfakcję. Jest. Jest. Przed chwilą spojrzałem na zegarek. Mamy godzinę 16, a ja na sam koniec poszukiwań kolejna płaska plomba zniszczona, bez jakichkolwiek oznaczeń. Gładka, tak. Gładka. Zasypać i dalej jeszcze coś. Naprawdę, dzisiaj już koniec. Mam dosyć. O, jeszcze żelastwa. Też się nakopałem tutaj. Zobaczcie, jak miałbym wam każdy sygnał pokazywać. Nakrętka, drobnica, same żelastwo, jest absolwent. I tutaj mamy drobnicę, zaraz zobaczę, czy nie wrzuciłem czegoś lepszego. Mamy PRL, nie, dekielek od baterii. I śmieci, druciki, kapselki, inne przedmioty. I kończymy na dzisiaj. Cześć! Jak widać na załączonym dzisiaj filmie, nie każde poszukiwania to są jakieś super poszukiwania. Głównie kopiemy złom. No i dzisiaj wam to pokazałem. Tak, takie są poszukiwania w większości przypadków. Na ostatnich poszukiwaniach był ze mną Jakub, który oglądał moje filmy, zawsze był zafascynowany, jak tyle monet, tyle jakichś tam guzików. Spróbował tego ostatnio sam i już wie, że na 20-30 dziur tylko ta jedna jest fajna, a przeważnie i tak to jest jakiś PRL albo boratynka. Tak, tak wyglądają te poszukiwania. Ja już jestem spakowany, napiję się herbaty, zaraz będzie ciemno i będę montował ten odcinek dla was. Zdrówko i do zobaczenia na kolejnym.